Wiktoria siedziała na ławce w Parku Łazienkowskim, ściskając w dłoniach małą walizkę. Wszystko, co udało jej się zabrać. Zimny, listopadowy wiatr przenikał przez jej cienki płaszcz, jakby chciał przypomnieć, jak samotna teraz jest. Dotknęła delikatnie swojego sześciomiesięcznego brzucha, czując delikatne kopnięcie. Łzy spływały po jej twarzy, gdy przypomniała sobie wykrzywione gniewem twarze rodziców. Wynoś się, nie wychowaliśmy cię na taką dziewczynę. Słowa ojca wciąż dźwięczały jej w uszach. Sama w ciąży, bez pieniędzy, bez dachu nad głową. Warszawa nigdy nie wydawała się tak ogromna i przytłaczająca jak teraz. Przed kontynuacją ten kanał istnieje dzięki tobie. Jeśli wzruszyłeś się tym początkiem, zasubskrybuj teraz. To szybkie, łatwe i robi ogromną różnicę dla mnie. Wiktoria próbowała zadzwonić do Marka, ojca swojego nienarodzonego dziecka, ale tak jak przez ostatnie 2 miesiące nie odebrał. Zniknął, gdy tylko powiedziała mu o ciąży. Nie jestem gotowy na dziecko, to musi być twój problem. To były jego ostatnie słowa. W akademiku nie mogła już mieszkać. Rodzice odcięli ją finansowo, a jej oszczędności wystarczą może na tydzień w najtańszym hostelu. Czuła, jak jej świat się wali. Za 2 dni miała ważny egzamin na studiach pielęgniarskich, a nie miała nawet gdzie się przygotować. Nagle z zamyślenia wyrwał ją kobiecy głos. Wszystko w porządku? Podniosła wzrok i zobaczyła starszą kobietę o siwych włosach i ciepłym spojrzeniu. Coś w jej oczach sprawiło, że Wiktoria nie potrafiła skłamać. Nie, nic nie jest w porządku, wyszeptała, a jej głos załamał się od tłumionych emocji. Kobieta przedstawiła się jako Irena Kowalska, emerytowana położna. Bez zbędnych pytań zaproponowała Wiktorii herbatę w swojej kawiarni po drugiej stronie parku. Wiktoria, mimo wewnętrznych oporów, zgodziła się. Potrzebowała chociaż chwili ciepła, zanim będzie musiała zmierzyć się z rzeczywistością. W małej, przytulnej kawiarni pod Jabłonką Irena nie naciskała, pozwoliła Wiktorii mówić w swoim tempie, a gdy dziewczyna skończyła swoją historię, starsza kobieta wzięła głęboki oddech i powiedziała coś, co zmieniło wszystko. Mam pokój.
Możesz zostać, dopóki nie staniesz na nogi. Mieszkanie Ireny okazało się przytulnym, starym apartamentem na Starym Mieście, pełnym książek i zdjęć. Pokój, który dostała Wiktoria, należał kiedyś do córki Ireny, Magdy, która teraz mieszkała w Australii. Wiktoria nie mogła uwierzyć w to, co się dzieje. Dlaczego obca kobieta okazuje jej więcej życzliwości niż własna rodzina? Podejrzliwość walczyła w niej z desperacką potrzebą pomocy. Dlaczego mi pani pomaga? Zapytała wprost, stojąc w progu pokoju. Irena spojrzała na nią z uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Bo 42 lata temu byłam w dokładnie takiej samej sytuacji jak ty. Tylko mnie nikt nie pomógł. Przez następne dni Wiktoria powoli oswajała się z nową sytuacją. Irena nie zadawała zbyt wielu pytań, dała jej przestrzeń i spokój potrzebny do nauki. Nawet przygotowała jej zdrowe posiłki i herbatki ziołowe dobre dla ciąży. Wiktorii udało się zdać egzamin, ale nadal czuła się jak intruz. Próbowała znaleźć pracę, która pozwoliłaby jej się usamodzielnić, ale kto zatrudni ciężarną studentkę bez doświadczenia? Pewnego wieczoru, gdy Irena wróciła do domu, zastała Wiktorię płaczącą nad zdjęciami z USG. To chłopiec, wyszeptała dziewczyna. Będę miała syna, a on nigdy nie pozna swojego ojca. Irena usiadła obok niej i delikatnie objęła ramieniem. Czasem rodzina to nie ci, których krew płynie w naszych żyłach, ale ci, którzy wypełniają nasze serce miłością, powiedziała cicho. Ta noc stała się przełomem. Wiktoria opowiedziała Irenie o swoich studiach, marzeniach, o tym, jak wyobrażała sobie przyszłość, zanim wszystko się skomplikowało. Irena słuchała, nie oceniając, dzieląc się czasem własnymi doświadczeniami. Kiedy Wiktoria zapytała o jej przeszłość, starsza kobieta zawahała się, po czym pokazała jej stare, pożółkłe zdjęcie młodej dziewczyny z niemowlęciem. To ja i moja córka, Agnieszka, nie Magda z Australii. Ona nie istnieje. Wymyśliłam ją, bo łatwiej było mówić o córce za granicą, niż przyznać, że moja prawdziwa córka zginęła w wypadku 25 lat temu. Prawda o życiu Ireny okazała się bolesna. Jako młoda dziewczyna zaszła w ciążę z żonatym mężczyzną. Rodzina wyrzekła się jej, a ona, podobnie jak teraz Wiktoria, została sama na ulicy. Urodziła córkę w schronisku dla bezdomnych, walczyła o każdy dzień, każdy posiłek. Z czasem udało jej się skończyć szkołę położnych, znaleźć stabilną pracę. Jej córka Agnieszka dorastała na zdrową, szczęśliwą dziewczynkę, ale los był okrutny. Zginęła w wypadku samochodowym w wieku 17 lat. Od tego czasu Irena żyła sama, otoczona wspomnieniami i pustką.
Kiedy zobaczyłam cię na tej ławce, to było jak spojrzenie w lustro sprzed lat, przyznała Irena. Może to egoistyczne, ale pomagając tobie, czuję, jakbym pomagała tamtej młodej, przerażonej sobie. W kolejnych tygodniach między kobietami zrodziła się szczególna więź. Irena zaczęła zabierać Wiktorię na wizyty kontrolne do swojej przyjaciółki ginekolożki. Pomagała jej przygotować się do porodu, uczyła, jak dbać o noworodka. Wiktoria zaś pomagała w prowadzeniu kawiarni, którą Irena odziedziczyła po przyjaciółce, wprowadzała nowe pomysły, które przyciągały młodszych klientów. Wspólnie urządziły pokój dla dziecka, wybierały ubranka, planowały przyszłość. Ale spokój nie trwał długo. Pewnego dnia do kawiarni wszedł ojciec Wiktorii. Ktoś ze znajomych widział ją za ladą i doniósł rodzinie. Mężczyzna był chłodny, oficjalny. Nie przeprosił, nie zapytał o samopoczucie córki, o dziecko. Przyszedł z propozycją. Wiktoria może wrócić do domu, ale pod jednym warunkiem – odda dziecko do adopcji. Matka tęskni, ja też, ale nie możemy zaakceptować tego błędu. Jesteś za młoda, zniszczysz sobie życie. Pomyśl rozsądnie, Wiktorio. Dziewczyna była rozdarta. Tęskniła za domem, za matką, za swoim dawnym życiem. Ale jak mogłaby oddać swoje dziecko? Z pomocą przyszła Irena. Zamiast namawiać Wiktorię do któregokolwiek rozwiązania, zaprosiła jej rodziców na obiad. Poznajcie osobę, której chcecie się pozbyć, zanim podejmiecie decyzję, powiedziała stanowczo. Spotkanie było napięte. Matka Wiktorii płakała. Ojciec siedział sztywno, niemal nie odzywając się. Irena opowiedziała im swoją historię, pokazała zdjęcia Agnieszki, mówiła o latach samotności po jej śmierci. Życie jest zbyt krótkie i nieprzewidywalne, by odrzucać tych, których kochamy, z powodu własnej dumy czy strachu przed opinią innych, powiedziała, patrząc prosto w oczy ojca Wiktorii. Ten wieczór nie przyniósł przełomu. Rodzice Wiktorii wyszli, obiecując, że przemyślą wszystko jeszcze raz. Ale samo to było już więcej, niż dziewczyna ośmielała się mieć nadzieję. 2 dni później matka przyszła sama, z małą paczką. Były w niej zdjęcia Wiktorii z dzieciństwa i kilka zachowanych drobiazgów z jej niemowlęcych lat. Twój ojciec potrzebuje więcej czasu, wyjaśniła. Ale ja nie chcę stracić córki ani szansy poznania wnuka. To był mały krok, ale dawał nadzieję.
Wiktoria zaczęła spotykać się z matką regularnie. Powoli, bardzo powoli mur między nimi zaczął kruszeć. A kiedy nadszedł dzień porodu, to właśnie matka zawiozła Wiktorię do szpitala razem z Ireną, trzymając ją za rękę podczas skurczów. Mikołaj przyszedł na świat pewnego grudniowego poranka, zdrowy i silny, z głośnym krzykiem ogłaszając swoje przybycie. Kiedy Wiktoria wzięła go po raz pierwszy na ręce, poczuła miłość tak potężną, że aż zapierającą dech. Irena stała obok, ze łzami w oczach, a matka Wiktorii niepewnie dotykała małej rączki wnuka. Ale prawdziwa niespodzianka czekała na nią w domu. Kiedy 3 dni później wróciła ze szpitala do mieszkania Ireny, zastała tam swojego ojca, montującego właśnie kołyskę. Mężczyzna nie powiedział wiele. Podszedł do Wiktorii, spojrzał na zawiniątko w jej ramionach, delikatnie odsłonił kocyk, by lepiej widzieć twarz wnuka, a potem objął córkę i zaszlochał. Przepraszam. To jedno słowo wypowiedziane łamiącym się głosem zawierało w sobie całą burzę emocji. W ciągu kolejnych miesięcy życie Wiktorii zmieniło się nie do poznania. Wróciła na studia, godząc naukę z opieką nad synem. Irena okazała się być nieocenioną pomocą, tak samo jak rodzice Wiktorii, którzy stopniowo odbudowywali relacje z córką. Kawiarnia pod Jabłonką stała się ulubionym miejscem spotkań młodych mam z okolicy, odkąd Wiktoria wpadła na pomysł organizowania tam zajęć dla rodziców z niemowlętami. Marek nigdy nie wrócił, nie zainteresował się synem. Początkowo bolało to Wiktorię, ale z czasem zrozumiała, że może to i lepiej. Nie chciała, by Mikołaj dorastał z ojcem, który go nie chciał. Zamiast tego jej syn miał wokół siebie kochającą rodzinę. Babcię Irenę, jak nazwała ją sama Wiktoria, dziadków i mamę, która dla niego była gotowa pokonać każdą przeszkodę. Życie nie stało się nagle idealne. Były trudne dni, nieprzespane noce, kłótnie z rodzicami o metody wychowawcze, problemy finansowe. Ale Wiktoria nie była już sama. Kiedy po roku od narodzin Mikołaja Irena zaproponowała, by prawnie usynowić Wiktorię, dziewczyna rozpłakała się ze szczęścia. Już dawno jesteś moją córką w sercu, powiedziała starsza kobieta. Teraz będzie to też oficjalne. Przełomowy moment nastąpił podczas drugich urodzin Mikołaja. Na przyjęciu zjawił się młody mężczyzna, Tomasz, pediatra ze szpitala, w którym Wiktoria odbywała praktyki. Przyjaźnili się od kilku miesięcy, ale tego dnia coś się zmieniło. Tomasz przyniósł Mikołajowi drewniany samochodzik, który sam zrobił.
Mój dziadek nauczył mnie rzeźbić, gdy byłem mały, wyjaśnił, widząc zdziwione spojrzenie Wiktorii. Chciałbym kiedyś nauczyć tego Mikołaja, jeśli pozwolisz. Ta prosta propozycja poruszyła Wiktorię do głębi. Przez cały wieczór obserwowała, jak Tomasz bawi się z jej synem, z jaką cierpliwością i czułością do niego podchodzi. Później, gdy większość gości już wyszła, a Mikołaj zasnął, siedzieli w kuchni, rozmawiając do późna. Tomasz opowiedział jej o swoim dzieciństwie bez ojca, o dziadku, który go wychował, o pragnieniu, by samemu kiedyś stać się takim ojcem, jakiego nigdy nie miał. Wiesz, od pierwszego dnia, gdy zobaczyłem cię na oddziale z tym skupieniem na twarzy, z jakim zajmowałaś się małymi pacjentami, wiedziałem, że jesteś wyjątkowa, wyznał w końcu. A kiedy poznałem twoją historię, twoją siłę, to jak walczyłaś o siebie i Mikołaja? Wiktoria, ty nie potrzebujesz nikogo do szczęścia, udowodniłaś to. Ale chciałbym być częścią waszego życia, jeśli mi pozwolisz. Ich pierwszy pocałunek smakował jak obietnica. Niełatwa, nieidealna, ale prawdziwa. Tomasz nie udawał, że zastąpi Mikołajowi biologicznego ojca. Nie próbował być bohaterem. Po prostu był. Cierpliwy, wspierający, szczery. Związek rozwijał się powoli, z szacunkiem dla granic Wiktorii i potrzeb Mikołaja. Tomasz stał się częścią ich codzienności, przynosząc ze sobą spokój i stabilność, której tak długo brakowało w życiu Wiktorii. Rok później, podczas spaceru po tym samym parku, gdzie kiedyś Irena znalazła zapłakaną Wiktorię, Tomasz oświadczył się. Nie na jedno kolano, bez fajerwerków. Wiedział, że Wiktoria nie lubi wielkich gestów. Po prostu zatrzymał się przy ławce, tej samej ławce i zapytał: pamiętasz to miejsce? Tu zaczęła się twoja nowa droga. Chciałbym, żebyśmy dalszą część tej drogi przeszli razem. Ty, ja i Mikołaj. Wyjdziesz za mnie? Wiktoria poczuła, jak łzy napływają jej do oczu, ale tym razem były to łzy szczęścia. Spojrzała na trzyletniego Mikołaja, który zbierał kolorowe liście, na Irenę siedzącą na pobliskiej ławce, udającą, że czyta książkę, ale tak naprawdę dyskretnie ocierającą łzy. Pomyślała o swojej drodze, od samotnej, przerażonej dziewczyny do silnej kobiety, matki, wkrótce absolwentki pielęgniarstwa. Tak, odpowiedziała, wtulając się w Tomasza. Tak, przejdziemy tę drogę razem.
Ślub był skromny, ale pełen miłości. Irena prowadziła Wiktorię do ołtarza. Rodzice dziewczyny siedzieli w pierwszym rzędzie, a mały Mikołaj, ubrany w miniaturowy garnitur, niósł obrączki. Podczas przyjęcia w Pod Jabłonką Irena wzniosła toast. Za rodzinę, którą wybieramy, za miłość, która przychodzi niespodziewanie i za odwagę, by otworzyć serce, nawet gdy zostało zranione. Życie toczyło się dalej, przynosząc nowe wyzwania i radości. Wiktoria skończyła studia z wyróżnieniem i zaczęła pracę na oddziale dziecięcym. Tomasz otworzył małą praktykę pediatryczną tuż obok kawiarni Ireny. Mikołaj dorastał otoczony miłością nie tylko mamy i taty, jak nazywał Tomasza, ale także dziadków i ukochanej babci Ireny. 5 lat po ślubie, gdy Irena poważnie zachorowała, to Wiktoria zajęła się nią z takim samym oddaniem, z jakim kiedyś starsza kobieta zaopiekowała się nią. Siedząc przy jej łóżku, trzymając jej dłoń, szeptała: znalazłam miłość w najmniej spodziewanej osobie, w tobie, Ireno. To ty pokazałaś mi, czym jest bezwarunkowa miłość. To dzięki tobie nauczyłam się, że prawdziwa rodzina to więcej niż krew. To wybór, który podejmujemy każdego dnia. Irena wyzdrowiała, choć nie wróciła już do pełni sił. Kawiarnia przeszła oficjalnie pod zarząd Wiktorii i Tomasza, którzy prowadzili ją z tą samą miłością i otwartością na ludzkie historie. A kiedy rok później Wiktoria urodziła bliźniaczki, Agnieszkę i Nadzieję, krąg miłości poszerzył się jeszcze bardziej. Czasem Wiktoria wracała do Parku Łazienkowskiego, siadała na tej samej ławce i wspominała dziewczynę, którą kiedyś była. Zagubioną, samotną, bez nadziei. Potem patrzyła na swoje życie teraz, na męża, który patrzył na nią wciąż z tym samym zachwytem, na Mikołaja, który wyrósł na wrażliwego, mądrego chłopca, na córeczki, które odziedziczyły jej upór i odwagę, na Irenę, która mimo wieku wciąż miała w sobie tyle energii i ciepła. Miłość przyszła z najmniej spodziewanej strony, w najmniej spodziewanym momencie. Nie była idealna ani łatwa, wymagała pracy, cierpliwości, wybaczania, ale była prawdziwa i to wystarczyło. Jeśli dotarłeś do tego miejsca i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez zasubskrybowania i skomentowania, skąd mnie oglądasz. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się. Skomentuj, zasubskrybuj, dołącz do tej rodziny razem ze mną aż do następnego filmu.